Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Nagrywam to w ogóle z samego rana w czwartek, czyli wtedy, kiedy to oglądacie. Eee, postanowiłem, że wam to nagram, chociaż miałem duże wątpliwości, bo mam dzisiaj dużo do ogarnięcia, a na dziesiątą mam do pracy, jest teraz siódma czterdzieści trzy, więc bez zbędnego pierdzielenia przechodzimy do roboty. Eee, co było ostatnio, to już chyba wiecie, bo był z tego odcinek. Ja muszę pozbierać myśli, jest dla mnie w-, dość wcześnie, ale myślę, że damy radę. Dobra, mm, co mamy do zrobienia? Widzę, że mamy tutaj te sadzoneczki i te sadzoneczki i to będzie dla nas najważniejsze. Czy słońce zachodzi, czy wschodzi? Zachodzi. No dobra, no to znaczy, że trzeba się najpierw położyć. Jestem zakatarzony, bo zaczęło się pylenie. Tak jak kocham wiosnę, naprawdę jest to z-, jedna z najładniejszych pór roku. Tak ja pierdzielę, no jestem alergikiem, astmatykiem, coś tam jeszcze, co się tylko da. I to po prostu kopie po nosie. To jest po prostu bolesne. Więc, y, jak w kościele m-, mówią dla jego bolesnej męki, to chodzi o mnie. Ła, uff, umieram. Ale dobra. Jeśli ktoś też jest jeszcze alergikiem, to dawajcie znać. Pocierpmy wszyscy razem. Em, chyba kojarzycie, czym się zajmiemy, co nie? Spróbujemy posadzić już ciemnodęby i zająć się powoli wystrojem domku, moi drodzy. Zdałoby się. Najwyższa pora. O, trochę mamy tego drewna, więc damy radę wystroić. E, ale to, od czego chcemy zacząć, to chociaż postawienie sobie, e, tych najważniejszych elementów, mianowicie e, doniczek na zewnątrz. Doniczek wzdłuż okien. Nie mam chyba żadnych klap, nie mam. Dobra. Uwaga, leci. I tak będzie cały czas, moi drodzy. Tak będzie cały czas. Nie cierpię pylenia. Moje auto też nie cierpi pylenia, bo kurde, tutaj niciula nie jest ono garażowane. Po prostu nie ma gdzie, co i jak. Żebym miał to auto garażowane, musiałbym mieć je z półtora kilometra od domu, a trochę nie na tym to polega, szczególnie w pracy, gdzie potrzebuję czasem od ręki garażu, w sensie garażu, auta. Więc niestety. Um, I to autko, no, ono już teraz jest granatowo-żółtawe, więc obstawiam, że to chyba lipa, jeśli, jeśli żółtawe. Tak czy siak, e, no, myjnia wiosną to jest syzyfowa praca, moi drodzy. Myślę, że nie jestem jedyny, który z czym, z tym się boryka.
I myślę, że wiele osób potrafi to poczuć. No cóż, ym, nikt nie mówił, że będzie łatwo, tak? Mieć auto, a mieć e, święty spokój z autem, to różnica. O matko, <coughs> aż mnie kuje w nosie od tego wszystkiego. Aj. Ehem. I tutaj, o, szybko trawka zarosła. Fajniutko. Dobra, czyli doniczki mamy posadzone. Ehm, teraz będzie kwestia tutaj zrobienia czegoś. Tutaj chcemy mały ogródek. Ale wiecie co? Chyba zrobię szybciutkie cięcie pod tym kątem, żeby sobie nos wydmuchać, bo zaraz umrę. Dajcie znicza w komentarzu dla, dla mnie i wszystkich innych alergików. O, mother. Dobra. Mm, skoro doniczki mamy gotowe, czy mamy już jakieś kwiatki w ogóle tutaj połapane? Chyba nie. No, nic mi się w oczy nie rzuca. Myślę, że ogródek może być zarówno kwietny, jak i świetny. <laughs> Jak i... Jak i co? Jak i z, ze zbożem. Myślę, że obie opcje są spoko, ale zgarnijmy sobie od razu drzewko, skoro już wyrosło. Co by nam nie zabrakło podczas wystroju domku, więc myślę, że dzisiaj przede wszystkim właśnie tutaj wystrój domku, najbliższego otoczenia, czyli właśnie te doniczki, ten mały ogródek. I to chyba będzie w dzisiejszym odcinku wszystko. Też ja muszę wam to jeszcze przed pracą tutaj zmontować, a jeszcze przed pracą muszę załatwić dwie inne rzeczy, na przykład prezent dla kumpeli na urodziny, bo wybieram się w piątek do Łodzi. Um, co jest w ogóle ciekawe, bo jak, jak niektórzy się pewnie orientują, w niedzielę wybory. Ja dosłownie jadę w piątek o szesnastej, wyjeżdżam do Łodzi i w sobotę wracam w sobotę o której? O, o siódmej rano. Więc ja całą noc nie śpię. W sobotę mało mamy pracy, <laughs> ale to nie znaczy, że jej nie mamy, więc to takie troszkę poświęconko. <clears throat> Mm, ale cóż, no. Obiecałem, że się pojawię, to się pojawię, tak? Trzeba być fair wobec znajomych. Um, dobra, co nam się tu może przydać? Hmm, może nam się przydać jakaś ochrona anty, antypyleniowa. Masakra. Ja ogólnie bardzo lubię robić mieszane lasy. Aż dziwne, że jeszcze się muzyczka nie włączyła. E, lubię robić mieszane lasy, moi drodzy, więc e, zresztą ja bardzo lubię klimaty e, i to w grach, poza grami i tak dalej, magicznych lasów, więc niewykluczone, że tutaj zrobimy sobie las, który będzie w głównej mierze oparty na ciemnodębie e, i że spróbujemy zrobić tam właśnie jakieś świetliki i tak dalej.
Żeby jakieś światełka były, żeby było nastrojowo. Please, please powiedzcie, że wypadną mi chociaż jeszcze dwie sadzonki. Ogólnie wiem, że y, według y, dawnej szkoły niektórzy stwierdzą, że rozwalanie liści zmniejsza szanse na sadzonki, ale, ale to było bezpodstawne wierzenie. Dobra, mamy wystarczająco, bo mam jeszcze jedną w skrzynce. To jest bezpodstawne wierzenie, e, ponieważ... O, jaki fajny kształt. Rakieta. E, ponieważ ym, do liścia już w momencie y, powstania danego liścia jest przypisane, czy wypadnie z niego sadzonka, czy nie. Wiem, że jest jakaś tam szansa, tak? Ale nie ma znaczenia, czy on sam zniknie, czy, czy ktoś ją roz, y, rozwali, więc... Y, więc dlatego ja jakby nie trzymam się tego, że nie rozwalamy liści. Ale wiem właśnie, dlatego to mówię, bo wiem, że y, dawniej w to wierzono. Teraz mało ktoś zastanawia się nad Minecraftem, bo jego e, druga fala popularności minęła już kawałek czasu temu. E, według mnie, o dziwo, mogła się do tego przyczynić reaktywacja kwadratowej masakry, bo ludzie poczuli ten vibe, poczuli to wszystko i nawet zachwycili się, że ła, kwadratowa masakra wróciła. Sam to miałem zresztą. A mam wrażenie, że jednak ludzie raczej, według mnie, potrzebowali starej kwadratowej masakry, a nie jakiegoś nowego gówna, które się opiera na sztucznym, e, nieudanym kontencie. Mam nadzieję, że tutaj jakoś szczególnie nie obrażam twórców. Ale no niestety, mnie ten kontent nie kupił. No jednak, jednak nie jestem typową zetką. Bo wiem, że opinie są różne, ale ja po studiach, e, gdzie omawialiśmy też e, różne pokolenia, to stwierdzam, że jednak jestem bardziej milenialsem niż zetką, a jestem z pogranicza, dziewięćdziesiąty ósmy rok, moi drodzy, więc dosłownie takie pogranicze. Dla niektórych y, milenialsi kończyli się na dziewięćdziesiątym piątym, dla niektórych na dziewięćdziesiątym dziewiątym lub dwutysięcznym. Dla mnie nie gra to wielkiej roli. Dla mnie najważniejsze jest to, że nie poczuwam się kompletnie na zetkę. Nie umniejszając zetkom, tak. Ale... Kur... <clears throat> Cze. Ja byłem pewny, że to, sobie, że to jest drewno, a nie deski. No dobra. Niechaj będzie. Ehm, dobra. Schodki mamy. Deski. Kurde, to jest takie ciemne, że ledwo to widać w ogóle różnicę, co nie? Zacienienie deski kontra kora drzewa to jest już taka niewielka różnica. <clears throat> <clears throat> Nie mam, szczerze, serio, nie mam za bardzo pomysłu, w sensie wizji na ten moment nie mam na te ozdoby. Mm, dlatego spróbuję polecieć jakimś tam standardowym schematem i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Jak będziecie mieli też jakieś y, wskazówki, to dawajcie znać. E, na pewno muszę zdobyć doniczki, czyli muszę pokopać glinę, e, bo według mnie to podstawa. Ale dobra, tu byśmy zrobili coś na zasadzie kuchni, więc beczki też się przydadzą. Ehm, czy ja w ogóle mam jakieś beczki? Nie mam. Więc będziemy robić. Mm, pozwolę sobie świerki wykorzystywać do takich y, masowych rzeczy, powiedzmy. E, ze względu na to, że, że świerków jednak jest dużo i mam posadzone duże świerki, więc myślę, że to mimo wszystko będzie najlepsze wyjście. Oj, nie, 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 no, no. Nie robimy w ten sposób. Już nie chciała gra wykiwać, czaicie? Dobra. Na ten moment powiedzmy, że pięć beczułek. Em, będziemy musieli też trochę żelaza poświęcić, więc trzeba go trochę też zdobyć. E, dobra. Ja myślę, że tutaj zrobimy kominek. Albo tutaj. Tu zrobimy kominek. Więc tutaj powiedzmy, że będzie tak. Mhm. Dobra, tu będzie pycyk. E, wiadomo, że będzie tutaj kuchenny, ale w sumie to możemy go już zrobić, co nie? Bo kuchenny się chyba obijało drewnem. Dokładnie. Bardzo dobrze, wędzarka, moi drodzy, wędzarka. E, jako że to kuchnia, to tutaj ma być wędzarka. Będziemy musieli tutaj zrobić sobie jeszcze, wiadomo, e, a la komin, jakiś odpływ kominowy. E, ja wiem, że teraz ryzykuję tym, że mi się porespią potworki, ale no, co poradzić mogę na to. E, niech się respią, trudno. Kurde, no odpływ bym chciał zrobić ten ciemniejszy, ale dobra, na razie zrobimy z kobla. E, a jak zdobędziemy odpowiednie surowce, to zrobimy też z czegoś innego. E, więc to nam się przyda. I tutaj... O. Myślę, że na ten czas zrobimy to. Kurde, zdałby się tutaj stick e, debugujący. Nie wiedziałem, że mi się to połączy. No ale dobra. Nie wiem, czy ta kuchnia nie powinna być pod kolor, że tu byśmy mogli zrobić z, ze świerku. Mm-hmm. To byśmy, powiedzmy, przybliżyli. Czemu ja mam dwa craftingi postawione? Strange is that. No i dobra, powiedzmy, że to wstępny zarys. Tutaj by się zdało jeszcze domknąć to jakoś logicznie. Ehm, porobić może w sumie znaki.
To też nie jest głupi pomysł. Tylko że te znaki już bym chyba ciemnodębowe porobił, wiecie? Mm, o. Na tej zasadzie. Mm, aha. W sumie to na nich nie zdałoby się jakiś klamek zrobić? Ale jakich? Z literki C może? Nie, dziwne trochę. Dobra, to jeszcze doogarniamy. Ehm, czy tutaj bok domknąć klapą? Trochę improwizuję, bo ja bardzo dawno nie robiłem wystroju wnętrz. I po prostu muszę sobie to jakoś ułożyć w głowie. Nie, myślę, że to bardziej otwarte przejdzie, co nie? Więc yy, piszcie też śmiało swoje wskazówki, ja bardzo chętnie jakieś yy, przygarnę, żeby tutaj jednak zrobić to dość ładnie. No bo zależy mi, że to, żeby to jakoś wyglądało, moi drodzy. I mam nadzieję, że, że wam też. Prawda? <laughs> Dobra. Mhm. No coś mi, coś mi w tym nie pasuje. Tylko co? Dobra, do tego tematu jeszcze wrócimy. To jest na razie prowizoryczna kuchnia. E, myślę, że tutaj możemy walnąć sobie jakiś stolik. Mm. Myślę, że na takiej mniej więcej zasadzie. Okej. Chyba że walniemy sobie tutaj na środeczku. To też nie jest zła opcja według mnie. Sprawdźmy, jak to będzie wyglądać. Mm. Więcej schodków. A się ich narobiło. Teraz to już nawet jakbym chciał, to nie usnę. No trudno. Życie jak jajko jest, znosić trzeba je. Dobra. Nie za duży? Za duży chyba, co? Mniejszy byśmy zrobili. Aż tylu gości to się nie spodziewam. No, myślę, że w tym wymiarze byłoby najprędzej, ale czy bardziej na środek? Dobra. Powoli, po kolei. Mamy czas. Bez pośpiechu. W razie czego poprawki to się da wprowadzić, tak? Nie, odsuniemy go od ściany. Mhm. Dobra, musimy to zrobić w ten sposób. Dokładnie. Mhm. Więc dzisiaj tak chillowo, jak widzicie, bez większych przygód. Ale te spokojne odcinki też są potrzebne.
E, czemu go tu robię? Bo te skrzynki, to łóżko zniknie, w innym miejscu będą. E, więc tego jestem pewny, dlatego to będzie się e, zmieniało. Tutaj zrobimy raczej w ten sposób podmiankę. Muszę sobie w głowie ułożyć tę kuchnię. Ja nie wiem, czy ja ją dzisiaj zrobię. E, czy sobie nie będę chciał bardziej ułożyć w głowie i wtedy podjąć decyzji ostatecznej. Tu byśmy zrobili taką ala galerię z obrazami czy mapami skarbów. A, ja tu coś rozwaliłem. Proszę bardzo, żeby za ciemno nie było. Ehm, no tu mamy na przykład puste mapy, no to tam możemy zrobić na przykład mapę okolicy. Ehm, wstępnie myślę, że tutaj zrobimy sobie krzesełka na zasadzie takiej, na zasadzie takiej, em, no wiecie, no takie o, takie o. Mam nadzieję, że treściwie się wypowiedziałem w tym temacie. Ehm, dziękuję bardzo za uwagę. Chyba bliżej je dam, co nie? Żeby tutaj jednak schodów aż tak nie blokowało. Bo mimo wszystko musi być praktycznie. Ma wyglądać, ale musi być też praktycznie, więc no nie ma opcji, żeby to miało blokować. No, nie wygląda to jakoś źle. W mojej opinii. Chętnie waszą też poznam. No wiem, że trochę za bardzo na styk, ale wiecie co? Niechaj będzie. Oczywiście. Mhm. Um. No dobra, jeszcze znaków trzeba dorobić. Dobra. Ciekawe, czy, czy damy radę pójść spać. Ło! Ej, patrzcie, myślałem, że będą za blisko potworki. Dobra, fajniutko. Ja wam muszę jeszcze Margonem nagrać w jakimś czasie i to raczej albo jutro z samego rana. Ten, te, to sobotnie, co nie? Albo jutro z samego rana, albo jeszcze dzisiaj powinienem wam to nagrać. Może w sumie dzisiaj w przerwie yy, po pracy, między pracą a pracą, bo znowu o dziewiętnastej jakieś nagrania mi się szykują. To myślę, że tak może być. Mhm. Dobra. Yy, czy na tym piętrze coś jeszcze? No tak, oczywiście, że tak. Yy, tutaj damy sobie półeczkę. Może nie będę już do fotela tam przeciągał. Tu sobie damy półeczkę. Mm. Tu na razie nie, bo jest w ogóle ciasno, tak? Więc musimy mieć to na uwadze. E, na półeczkach pojawią się doniczki z kwiatami i jak uzbieram trochę więcej żelaza, bo w ogóle ile ja mam tego żelaza? Czy ja w ogóle jeszcze jakieś mam? trzydzieści jeden sztuk, jedną bryłkę i jedną rudę. No to jak uzbieram więcej żelaza, to będziemy robić lampiony. To jest bardzo ważny element. Mm, Przynajmniej w tym wystroju, który ja stosuję, ale do lampionów musimy serio zrobić jeszcze wyprawę pod ziemię. Więc myślę, że na tym piętrze na ten moment to będzie, to będzie tyle. Zgarniemy sobie łóżko, przeniesiemy je już na odpowiednie piętro. Chociaż z drugiej strony Nie, no dobra, pierwsze piętro to jeszcze nie jest tragedia. Tu będzie łóżko. No, respawn jest. Um, jakaś mała półeczka nocna, żeby postawić tam na przykład świeczki, żeby było nastrojowo. Um, czy tu jakaś pobieżna skrzynka? Chyba nie. Um, tu kwiatka walniemy, dokładnie. Macie rację. Um, tutaj byśmy chcieli coś na zasadzie ala magazynu, co nie? To jest chyba pełny blok. Czy dam radę to zastąpić schodkami? Dam radę. Dam radę zastąpić to schodkami, więc zrobimy z tego schodki. Um, mam nadzieję, że nie będzie to brzydko światłem przebijało na zewnątrz. Najwyżej coś się będzie kombinować potem. Ale tutaj mi chodzi o praktykę, bo wtedy mogę sobie walnąć y, skrzynki na wszystkie trzy bloki tutaj wysokości ścianki. Tutaj to nas naprawdę, tak naprawdę interesuje bardziej ta część. Ale żeby już było jednolicie, to myślę, że wyschodkujemy sobie po całej długości, bo może jeszcze jakąś tutaj półeczkę powiedzmy zrobię na jakieś beczki. Zazwyczaj robię magazyny w piwnicach i piwnice to jest coś, co mi najlepiej wychodzi w Minecrafcie, w wystroju domków i tak dalej. I to w sumie z tego, co słyszałem, to obiektywnie w miarę. Ale, ale dzisiaj, dzisiaj, w tym domku nie wiem, czy się będę na tym skupiał. Uporządkujmy sobie może powoli już jakieś e, jedzonko, żeby było jasne co, gdzie, jak. Bo skoro mamy kuchnię gotową, to wszystko, co związane z kuchnią, byśmy sobie zgarnęli w takim razie. Będzie mniej potem do kombinowania, do przenoszenia wszystkiego. Mhm. I tutaj chyba nic. Dokładnie. Wrzucimy sobie to po prostu tutaj. Potem sobie będę porządkował na zasadzie e, to jest do upieczenia, to już jest gotowe e, i tak dalej. Mm, co ja tam chciałem na tej górze? Na pewno wezmę już sobie pierwszą skrzynkę, weźmiemy te schodki. Kolejne skrzynki. O, widzicie, od razu odkrywam jakiś nielogiczny bałagan. Mm, więc spoko. Myślę, że sobie cały świerk przerobimy. I trochę tych schodków sobie musimy... Kurde no. Zawsze musi się przełączyć w złym momencie. No. Dobra, Nynu. Mhm. Myślę, że to powinno wystarczyć na obłożenie tam, tamtej części. Mm. A jak nie, to się zrobi. Starczy. Starczy i to bardzo ładnie starczy. E, please, niech to nie wygląda od zewnątrz beznadziejnie w nocy. Bo serio, wiem, że tutaj potrafi przez takie małe e, szpary między tym, to potrafi się prześ- prześwitywać. O, drzewo nam zasłania widok. Ale widoczek i tak jest. I widzimy, gdzie rudy na nas czekają. Haha.
Dobra, mamy już ponad dwadzieścia minut odcinka, więc e, zdałoby się zbliżać do końca. Myślę, że mm, nie zrobimy dzisiaj tego ogródka. E, dokończymy przygotowywanie magazynu według mnie. I chyba na tym dzisiaj skończymy. Czyli ogarnięcie Las Magazinas. Nie, bez udziału tych. Mhm, mhm, mhm. Dobra, na razie zostawimy tyle skrzynek. Um, I tak na początku nie potrzebujemy wypychać tutaj wszystkiego pod sufit. Najważniejsze jest, żeby zrobić sobie po prostu wyraźny podział, tak? I co? I, i tutaj coś się jeszcze wymyśli. Mm. Więc powiedzmy, że tutaj będzie w ten sposób. Tutaj już nic nie dokładamy. I powoli zaczniemy robić sobie drugą linię. Te pająki to mnie już irytują, obstawiam, że was też. E, ale pewnie są na dachu, więc będzie ciężko. Dobra, więc tutaj mamy już powiedzmy jakiś podział. Tu się najwyżej beczkami dopcha. Albo po prostu kwiatki jakieś dla ozdoby, żeby nie było typowo magazynowo. Ale myślę, że tutaj przede wszystkim wymagazynujemy się. To piętro będzie jeszcze do ogarnięcia. Tutaj myślę, że jakoś taka strefa chill out, co nie? Tu będzie bardziej praktycznie, a tam będzie jakaś taka strefa chill, zobaczymy co i jak. Ehm, dobra. Nie chcę dzisiaj wywalać całego drewna, jakie mam, więc nie zrobię więcej skrzynek póki co. Um, czy my tutaj coś mamy? To się na pewno przyda. W sumie to weźmiemy na każde pięterko, walniemy sobie po craftingu. Na razie w randomowych miejscach, a potem będziemy bardziej kombinować tutaj, o. Ła, coś mi przyklatkowało brzydko. Co do beczułek, myślę, że nie zaszkodzą. Na jakieś takie drobiazgi to mogą być tak naprawdę beczułki. Tutaj to już tak wiecie, pod kątem yy, drewna, kamienia, dirta. No najwięcej wiadomo zgarnia kamień, yy, kamień łupkowy też yy, i tego typu właśnie bajery. Yy, więc mamy to na uwadze. Yy. Czy mamy coś jeszcze czym szastać? Mamy czym szastać, dobra. Zgarniemy sobie resztę klap świerkowych. No tutaj, tak jak mówiłem, chyba już nic nie dopchamy za bardzo z tych świerków. E, natomiast tutaj, no to myślę, że jakaś szafa e, zdobna. E, tutaj fajny podziałek jest. Tu będzie można coś jeszcze pokombinować. E, więc myślę, że tutaj przede wszystkim będzie jakaś półka. Tutaj mamy jakąś przestrzeń dodatkową, to jeszcze myślę, że to się jakoś zagospodaruje. Na ten moment rzucę tutaj jakąś taką półeczkę. Dobra. Tego nie wiem, jak zagospodarować, więc tutaj na razie zrobię sobie półkę. Zobaczymy jeszcze, czy nie będzie to edytowane w jakiś sposób. Tutaj półek na pewno nie będzie, więc myślę, że ewentualnie jakoś tutaj w rogu coś jeszcze.
E, więc pod tym kątem. No i no te półki, tak jak mówiłem, je wypełnimy w odpowiednim czasie, jak będę miał e, więcej żelaza. I jak e, zdobędę składniki na doniczki, więc ja myślę, że następny odcinek skupi się na tym, żeby zdobyć żelazo i glinę. E, myślę, że to przede wszystkim. No i porozsadzamy trochę drzewek też. Może między odcinkami dam radę. E, jak wyjdzie, zobaczymy. Hmm, czy coś jeszcze my tutaj na ten moment jesteśmy w stanie zrobić? Coś byśmy byli w stanie, tylko musi być konkretny pomysł co. Szafy dzisiaj nie chcę robić. Tu można teoretycznie powiedzmy coś, ala jeszcze mała strefa chill mm, z krzesełkami. Więc myślę, że to dzisiaj jeszcze tutaj zrobimy. Może tutaj zrobimy zwykły stolik staromodny. Staromodny stolik. Mm, nie mam żadnych klap naciskowych. A, to dziwne. No dobra. Dobra, dobra, dobra. A i płotków właśnie. Płotków też nie mam. I tak nie miałbym w kolorze zapewne, bo nie kojarzę, żebym robił ciemnodębowe y, płotki. Mhm. A teraz jednak kojarzę. Mm, deski, dobra. To będzie takie bardzo standardowe, wręcz kawiarniane. Ale myślę, że też taki, taki mały fragmencik to jest spoko. E, ewentualnie może to podmienię na biurko do pracy, bo tam na dole mamy taki stół ala jadalny. E, to w sumie mogę w dowolne inne miejsce wywalić nawet tutaj. A tutaj biurko do pracy też może być. Ewentualnie tutaj biurko do pracy, ale dobra. E, moi drodzy, w tym odcinku to tyle. Troszkę żeśmy sobie tutaj pokombinowali e, z wystrojem. E, I troszkę już do przodu domek poszedł, jeśli chodzi o wystrój. E, na pewno mam tu jeszcze dużo do pomyślenia, do opracowania, bo to tak spontanicznie teraz robiłem. Ale mam nadzieję, że mimo to wam się spodobało. Jeśli tak, to zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał, bo będzie tylko, tylko więcej. Zapraszam na mojego Instagrama Zephyrialis i na mojego Discorda, do którego link znajdziecie w opisie. Dzięki za oglądanie, cześć!